Witajcie aniołki, bardzo szybkie czytanie, coś na daną chwilę. Jeżeli chcesz wiedzieć, kto Cię kocha, ktokolwiek. Ok, wybierz kartę, spauzuj proszę, ja już kartę odwracam. Król mieczy, królowa kielichów, paź mieczy, paź kielichów, <laughs> szóstka kielichów i diabeł. Chciałam powiedzieć debil. Król mieczy. Tutaj dla tych wszystkich, którzy wybrali siódemkę, to na pewno ta osoba może być chłodna, bardzo ambitna i opanowana. Racjonalnie myśli o wszystkim. Król kielichów też mówi o tym, że jest bardzo osoba sprawiedliwa i rozsądna. Kieruje się intelektem, raczej nie sercem. Może mieć niebieskie lub szare oczy. Może sprawować takie bardzo ważne stanowiska. Jakiś sędzia, prokurator, tam gdzie posługuje się wiedzą. Jest bystry, bardzo przenikliwy, jego oczy, sposób bycia, wszystko. Także na pewno byście poczuli tą osobę. Ma władzę. Druga karta w trójce, kto wybrał, to jest Królowa Kielichów. To jest bardzo dobra, ciepła osoba. Bardzo życzliwa, opiekuńcza, oddana. Królowa Kielichów ma bardzo dobre serce, to jest idealna mama, żona, partnerka. Raczej nigdy kochanka, jest dojrzała, pełna kobiecości, dobroci, naprawdę usposobienie wszystkiego, co najlepsze. Może być to osoba, która niesie pomoc ludziom, może to być pielęgniarka gdzieś pracować, lekarka, no dentystka może mniej, ale tam, gdzie w jakichś hospicjach, w ogóle może ze zwierzętami, ogólnie bardzo dobra kobieta z bardzo dobrym sercem. Kto wybrał 0? To jest paź kielichów. Paź kielichów to jest, może być niedojrzała osoba, jeżeli jest dorosła, to jest niedojrzała, ale bardzo często pokazuje to bardzo młodą osobę, nawet czasami dziecko, może twoje dziecko cię kocha. Może to być osoba, która jest na drodze dopiero odnalezienia miłości w życiu, która dopiero uczy się kochać, która na pewno nie ma za sobą burzliwych związków, nie ma raczej doświadczeń, jest naprawdę niedojrzała jeszcze za bardzo. Dopiero się uczy tego, dopiero poznaje te życie, dopiero uczy się ujawniać te uczucia, może jeszcze nie potrafi ujawnić do końca, może się w tobie podkochiwać, może chce mieć z tobą jakiś skryty, malutki romansik, ale dopiero uczy się ci to przekazać, może tego nigdy nie przekaże, jeżeli ty tego nie będziesz wiedziała lub wiedział.
Szóstka kielichów dla tych wszystkich, którzy wybrali czwórkę. Tutaj jest osoba, którą możesz znać z przeszłości, z kimś, z kim wiążą cię wspomnienia, z kim właśnie masz ładne wspomnienia, raczej dobre wspomnienia, raczej zawsze dobre wspomnienia. Możesz za tą osobą tęsknić, to w takim razie ona Cię kocha. Ta osoba może być z miejsca, w którym dawno nie byłeś, na przykład w którym miejscu się urodziłeś, w takie lata, te wczesne dzieciństwa, nawet jak najbardziej tutaj widzisz dzieci. Może to być osoba, gdzie chodziłeś do szkoły te wcześniejsze lata, lub nawet przedszkola, lub nawet się bawiliście w piaskownicy. Także to jest osoba, może być bratnia dusza. Raczej zawsze ta karta pokazuje bratnią duszę. Ktoś, kto jest Ci bardzo bliski, ta osoba z Tobą tęskni. Piąta karta, tam jest karta diabła. No, karta diabła to jest silna osobowość i taka osoba, która ma niesamowity wpływ, coś takiego jak w rządzie może premier. Człowiek charyzmatyczny, bardzo atrakcyjny, może prowadzić rozwiązły tryb życia, może to być lider jakiś, jak najbardziej. To jest osoba raczej widoczna wśród ludzi. Czasami może to być osoba niebezpieczna, raczej mało kiedy jest to osoba tolerancyjna dla innej wiary, dla innej koloru skóry. Diabeł to jest dość osoba przebiegła. Może to być nawet naprawdę przywódca jakiejś sekty. Jak najbardziej. No to jest osoba przebojowa. Nie wszystkie cechy oczywiście ma w sobie. Ma raczej... Czasami może mieć ukryte dobre zamiary, no ale to ta przykrywka, ta powłoka, to po tym poznasz tę osobę. Przeważnie to jest osoba właśnie bardzo przebiegła. Może zagrażać czasami naszemu bezpieczeństwu, aby ktoś ci gdzieś nie chciał uwieść lub zgwałcić. Także dziękuję bardzo. Pa!